I było mu wstyd pewnie przegrać w ten sposób honorowo. No i zachował się jak szczur, no, uciekł do kanału.
Gala F E N trzydzieści jeden już w sobotę. Jest z nami bohater co-main eventu Paweł Trybson Trybała. Cześć, miło Ci gościć u nas w redakcji.
Siema. Witam Ciebie, witam serdecznie wszystkich, również mi miło, dzięki.
Przede wszystkim w końcu uda się zadebiutować. Czwarty raz do czterech razy sztuka. Jak zdrowie, jak przygotowania?
No tak, przysłowie mówi do trzech razy sztuka, w moim przypadku jest do czterech. Ehm, co no, dbałem o siebie, teraz naprawdę chuchałem pod każdym możliwym sposobem, żeby coś się nie wydarzyło. Dodatkowo miałem fizjoterapeutów, nawet jak nic nie bolało, chodziłem zapobiegawczo na jakieś masaże, rozluźnienia, dołożyłem ćwiczenia, podjąłem współpracę z Łukaszem Bortem, jest to trener motoryki, który również przeplatał w każdym treningu jakieś tam ćwiczenia, zawsze dopytywał, co mnie boli, co gdzieś tam ten, żeby dodatkowo rozgrzać te partie ciała przed treningiem, żeby zapobiec jakimkolwiek urazom, także jest okej.
Mhm. Dziesiąta walka przed tobą. Łukasz Borowski w trailerze walki mówił, że no raczej nie zawodnikiem jesteś celebrytą. Kim się bardziej czujesz? Zawodnikiem czy, czy celebrytą?
Słuchaj, niech sobie tam kto uważa inaczej, niech uważa jak sobie uważa. Ja się uważam za sportowca z krwi i kości, stuprocentowego. No, jestem pewny, że pokażę to właśnie w tę sobotę i wszyscy, którzy twierdzą inaczej, będą mogli zobaczyć, że się mylą.
A rywal wzbudza jakieś wrażenie, bo dwanaście walk. Bilans może nie jest imponujący, ale na rozpisce masz Szymona Kołeckiego, ma Michała Oleksiejczuka, który teraz bije się w U F C, ma zawodnika, który bił się na A C A. To robi jakieś wrażenie na tobie, czy raczej podchodzisz do tego na luzie?
Wiesz co, nie, no oczywiście podchodzę, podchodzę, wiesz, ja mówię tak, e, tam jego rekord jest cztery osiem, ale rekord nie walczy. Ja zawsze to, to też to powtarzam, że rekord nie walczy, walczy osoba, e, doświadczenie ma spore. E, I jedno przyznam e, tutaj Łukaszowi, mojemu rywalowi, że na pewno jest twardym zawodnikiem. W każdej walce, którą oglądałem, nigdy nie poddawał się gdzieś tam zbyt wcześnie, nie rezygnował z tej walki, po prostu walczył.
Mhm.
Jest naprawdę twardym gościem, bo walczy do końca, więc wiem, że po prostu będę musiał go znokautować albo poddać przed czasem, żeby zakończyć ten wynik. Jego styl gdzieś tam kickbokserski, on tam wcześniej też, dziękuję ślicznie, taekwondo, słyszałem, że też trenował, jakby przeze mnie i przez moich trenerów, przez Mirosława Oknińskiego, przez Michała Oleksiejczuka, który bardzo też mocno pomaga mi w przygotowa- przygotowaniach, został jakby tam rozpracowany.
Mhm.
Jesteśmy spokojni, mamy game plan ułożony. Nie czuję jakiegoś tam <clears throat> dużego zagrożenia z jego strony. Tak jak mówię, podchodzę z szacunkiem, jest to twardy zawodnik, wiem, że potrafi przyjąć, tak jak pokazał też w walce z Michałem Oleksiejczukiem, sporo przyjął tam gdzieś kolan, kopnięć na głowę, jednak stał, walczył dalej, więc na pewno ma charakter, na pewno jest twardym zawodnikiem.
No ale ja, ja mam taką motywację, taką dużą motywację w sobie za te wszystkie obelgi w moją stronę, za te zaczepki. Starałem się być spokojnym człowiekiem, nie mieszać się w te kłótnie, gdzieś tam nie reagować na zaczepki. Ja chcę wszystko udowodnić w klatce, pokazać się ze strony sportowej i w ten sposób udowodnić mu swoją wyższość. I to mnie motywuje, to mnie napędza, to mnie motywowało całe przygotowania. Naprawdę to był chyba najciężej przepracowany przeze mnie okres w mojej całej karierze. Śmiało mogę tak powiedzieć, bo i dołączył właśnie trener motoryki, z którym zacząłem robić dodatkowe nowe rzeczy. I Michał Oleksiejczuk zaczął mocno mnie wspierać w tych przygotowaniach, mocno angażował się, naprawdę bardzo mu jestem za to wdzięczny. Będzie zresztą w moim narożniku. No sporo mnie nauczył, zmienił we mnie sporo takich małych detali, które myślę, że mogą być znaczące w walce.
A podtrzymujesz to, że Najman pokonałby Borowskiego w mniej niż trzydzieści sekund?
<laughs> Wiesz co, no, to by, to by musiało się yy, zweryfikować. Wiesz, no, powiedziałem to gdzieś tam w złośliwości, tak? By, były tam jakieś przepychanki między nami.
Jasne.
Nie, no to, to przesadziłem. No, myślę, że, że, że Marcin Najman by nie jest prawie nikogo w stanie pokonać, więc yy, takiego twardego zawodnika jak, jak Łukasz na pewno by nie pokonał.
Skoro jesteśmy już przy temacie Marcina Najmana, jak ty w ogóle oceniasz to, do czego doszło na ostatniej gali Fame M M A? Zakładam, że widziałeś to, co się wydarzyło w walce Najmana z Don Kasjo.
No nie, no kurczę, to powiem, powiem tak, nie chcę jakby tam rozdrapywać już jakby ran znowu z, z, na linii e, konfliktu mojego z Marcinem Najmanem, który gdzieś tam był, ale no to chyba wszyscy widzieli, że to było po prostu przegięcie totalne, to było sięgnięcie no już dna, e, tchórzostwo, efekt tchórzostwa, ucieczki przed walką. E, Kurczę, no kibice zapłacili za to pieniądze, zawodnicy, jego przeciwnik się przygotowywał do walki, wydał na to pieniądze, e, na, na, na przygotowania, na tarczę z trenerami, e, o, o, odezwał się do starego trenera, odświeżył kontakt, zaczął naprawdę ciężko jakby pracować, żeby nie dać plamy i to wszystko poszło, poszło tak sobie w darmo, bo e, no Marcin, zgadzając się na, na jego warunkach, gdzie te siedemnaście lat, czy tam ile trenował ten boks,
Mówi, że ponad dwadzieścia lat jest w sportach walki, więc
no właśnie, czy tam po około dwudziestu lat trenuje ten swój boks i, i on obala specjalnie, żeby, bo dostał parę ciosów na głowę i wystraszył się moim zdaniem e, Kasja, że, że zostanie znokautowany i było mu wstyd pewnie przegrać w ten sposób honorowo. No i zachował się jak szczur, no, uciekł do kanału, obalając go w ten sposób, wiedział, że zostanie zdyskwalifikowany. No, który normalny człowiek powie, że to był odruch. No jaki to nie był żaden odruch, no. Ustawiali się, wiedzieli, przygotowali się kilka miesięcy na to, że to będzie walka w boksie, więc on na pewno przez ten okres przygotowań nie trenował M M A, tylko skupiał się na samym boksie, to jestem tego pewny.
Mhm.
I nie da się przez dwa miesiące czy przez miesiąc trenując tylko boks, nastawiając się na pojedynek bokserski, e, powiedzieć, że to był przypadek, tak?
Mhm.
Więc no, uciekł, zachował się jak szczur i moim zdaniem to już koniec oszukiwania całego społeczeństwa, że on jest sportowcem, że on chce walczyć. E, Powinien mieć moim zdaniem całkowity zakaz do y, jakiejkolwiek federacji, żeby, żeby nikt go nie zabrał i, i no czy
A oferty są. Wiemy, że są. Wiemy, że są z dużych organizacji. Myślisz, że zawodnicy rzeczywiście będą z nich uciekać, jeżeli Najman zostanie zakontraktowany, czy to raczej tylko takie populistyczne zapowiedzi?
powiem, powiem tak, czy, czy oferty są, to ja o tym nie wiem i tego nikt nie wie oprócz Marcina Najmana. Ja podejrzewam, że to jest jego bujna wyobraźnia, którą pokazywał wielokrotnie gdzieś tam przed swoimi walkami, w jaki sposób zresztą opowiadał siebie i, i on sam chyba wierzy w te swoje bajki. Ja w to nie wierzę i myślę, że żadna federacja nie będzie w stanie wziąć Marcina. Zresztą widać już bunt zawodników. Marcin Zadora, Dominik, przepraszam, Zadora, moim zdaniem zachował bardzo fajną postawę i, i to jest fajny krok do tego, żeby jakby odsunąć Marcina Najmana od, od tego społeczeństwa sportu walki.
Dominik Zadora.
I zdecydował się, że, że on nie będzie walczył, nie będzie chciał mieć wspólnego z żadną federacją, która zatrudni Marcina Najmana.
Mhm.
Za chwilę Łukasz Jurkowski oraz też powiedział, że nie będzie komentował gali. Bardzo mi się podoba ta postawa. Ja myślę, że wszyscy powinniśmy się zjednoczyć i e, poprzeć taką akcję. Ja też bym się pod tym podpisał. Tam, gdzie będzie walczył Marcin Najman, nie ma takiej możliwości, żebym zawalczył na tej samej gali. Nie będę walczył, podpisuję się pod tym krwią <laughs> i, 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 i myślę, że tak powinien zachować się każdy zawodnik, żeby raz na zawsze powiedzieć stop oszustwom, stop e, patologicznym kłamcom, którzy nas oszukują siedemnaście lat, udają, że są sportowcami i chcą, e, chcą po prostu w bezczelny sposób wyłudzać od kibiców pieniądze e, za, za takie kłamstwa. To jest obrzydliwe jak dla mnie i, i, i gardzę takim zachowaniem i, i nie, no nie, nie chcę tego oglądać.
Dobra. W takim razie zmieńmy temat. Twoja żona Eliza zapowiedziała na ostatniej gali F F F, że też zadebiutuje w klatce. Jakie idą jej przygotowania?
No tak, no to była jakby dłuższa historia, dzisiaj jakby nie, nie, nie mamy na to czasu, żeby od początku wszystkiego opowiadać, ale w skrócie przekonywali ją, gdzieś tam na początku myślała, że to żarty, yy, oni dzwonili po raz drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty, aż w końcu ją przekonali, gdzieś tam wiadomo, że yy, yy, tak, tak, że jak, jak, jak pojawia się jakaś tam bardzo fajna oferta, no to pieniądze są w stanie skłonić każdego do, do jakiejś takiej przygody.
Mhm. Pomagasz w przygotowaniu?
I ja też w początku podchodziłem do tego śmiechowo, ale później mówię, kurczę, no, za, za jakieś naprawdę sensowne pieniądze rzeczywiście można stoczyć tą walkę, pod względem oczywiście, że to będzie, ja zauważyłem poziom, jeżeli ktoś jest debiutantem i nie ma pojęcia o sportach walki, jeżeli, tak jak nazwijmy mo- moją żonę na przykład, i byłaby jakaś, nie wiem, influencerka, tak, która nie ma do czynienia ze sportem i walki.
Mhm.
Moja żona trenowała oczywiście zawsze coś, ale to w domu jakby dla swojego ciała, dla zdrowia, ale nigdy nie uprawiała sportu walki i myślę, że jak wchodzą dwie osoby, które nie mają wspólnego nic ze sportami walki, no to ryzyko zrobienia sobie krzywdy spada do, do minimum, tak? Więc jakby zawsze boję się o swoją żonę, ale wiedziałbym o tym, że jeżeli tam dwie osoby na przykład z działu beauty, tak, które nigdy w życiu nie miały gdzieś tam do czynienia ze sportami walki, wchodzą i mają sobie gdzieś tam wyjaśnić pojedynek, no to jak e, jednorazową przygodę mógłbym to zaakceptować, tak jak mówię, pod tym warunkiem, że nie miałyby nic wspólnego z wcześniejszymi jakimiś sportami walki te zawodniczki. Ale co, no miała być gala w lipcu, z Elizą przygotowywaliśmy się od początku roku, bardzo dobrze jej szło, robiła progres, ja robiłem z Elizą tarczę, e, zrobiła super progres, e, miała fajną sparring partnerkę zapaśniczą i tak dalej, coś tam trenowała, doznała pewnej kontuzji, e, daty się przesuwały coraz to później przez pandemię i tak dalej, no i gala, gala finalnie się nie odbyła, e, dlatego gdzieś tam Eliza straciła chęci do tych treningów, no bo nie trenuje tego raczej z pasji, tylko chciała się przygotować do tej jednorazowej walki, żeby tą przygodę sobie zaliczyć.
Mhm.
E, Ja też chciałem, żeby poczuła, po, poczuła się w mojej skórze, tak, że jaki to ciężki kawałek chleba, że to jest naprawdę, można powiedzieć śmiało, praca nic innego jak praca fizyczna, gdzie hektolitry potu i siły zostawiamy na macie.
To co ty czujesz zawsze?
To jest ciężka praca fizyczna, trzeba dbać o swoje zdrowie, naprawiać się, tu się uszkadzamy, u fizjoterapeutów naprawiamy i oprócz tego funkcjonować, robić, zajmować się jeszcze swoim życiem, rodziną, pracą, firmą i, i, i no to nie, nie jest, nie jest łatwy kawałek chleba. Przyznała mi rację, fajnie, cieszę się, że mogła zasmakować sobie takiej przygody w swoim życiu, ale jeżeli ta walka mm, nie musiałaby się odbyć, nie będę płakał, wolałbym, żeby raczej zajęła się tym, co robi, yy, naszą rodziną, gdzieś tam swoimi yy, rzeczami, yy, a, a, a sport wolałbym zostawić raczej sobie, yy, wystarczy jeden fighter w rodzinie yy, i, i, no i tyle.
A staniesz w narożniku, czy będziesz się bał, że te nerwy będą za duże, że, że nie, nie wyskoczysz tam nagle w klatce i pomóc?
Nie, no oczywiście musiałbym być z żoną, nie widzę innej opcji, żebym nie był w narożniku, to, to byłby też jedyny mój warunek w ogóle, żebym się zgodził na wyjście żony, ale w ogóle taka była propozycja, żebyśmy walczyli razem na jednej gali, gdzieś tam, rozumiesz, na przykład żona przede mną, a ja po żonie.
<laughs> O, to też ciekawe. Mhm.
No to powiem Ci szczerze, że na początku gdzieś tam myślałem, że to może być fajny pomysł, ale później jak zaczęliśmy się przygotowywać i ja zobaczyłem, że w jednym czasie oboje mamy dawać siebie sto procent w treningach i ja jeszcze oprócz swoich treningów, które robiłem zazwyczaj dwa dziennie, czasem zdarzyły się trzy, musiałem poświęcić jeszcze kolejną jednostkę na trening dla żony, no to ja byłem też przemęczony, zestresowany, żona też była pod, podirytowana i gdzieś, no to nie jest jakby fajne na, na, na związek.
Mhm. To nie jest to. Jasne. Na koniec powiedz, F E N trzydzieści jeden będzie sprzedawane w systemie pay-per-view. Czy planujesz, tak jak inni zawodnicy, chociażby w Fejmie i w innych organizacjach, przeznaczyć swoje środki na cele charytatywne?
Tak, właśnie nie wiem, czy widziałeś, czy nie, ja e, Zgłosiłem się jako chętny do wsparcia akcji. Jest taki chłopaczek Angelo Radzikowski, który mieszka w Płońsku. On od urodzenia zachorował na mukowiscydozę, czy tam urodził się z mukowiscydozą i jego płuca jakby się pomniejszają, on nie ma czym oddychać, coraz mniej ma jakby procent tego tlenu w tych płucach i no po prostu jak nie zrobi operacji, to się chłopak udusi i nie, nie będzie miał czym oddychać. Jego stan zdrowia się drastycznie pogorszył, jakoś tam w, z początkiem tego roku jest już zebrana zbiórka na, na operację, na leczenie, bo tych operacji musi przejść kilka, ale ta pierwsza jest najważniejsza i jeszcze tam brakuje pewnej kwoty do, do tej operacji. Stwierdziłem, że bardzo chętnie zrezygnuję jakby z, ze swojego zarobku z reflinków i poświęcę to dla Angela. Świetny chłopak, całe życie pomagał innym i ja myślę, że to jest czas, żeby teraz wszyscy pomogli jemu, dlatego bardzo serdecznie proszę Państwa o zakup gali per pay view z mojego reflinku. Cały zysk, podkreślam, cały przeznaczam na Angela, na leczenie i jego operację.
Także jeśli jeszcze nie wiecie, czy kupić system pay-per-view i od kogo, to już macie bardzo ciekawą opcję, macie możliwość pomóc, pomóc zrobić coś dobrego. Tobie nie pozostaje nic, nic innego jak życzyć zdrowia, życzyć powodzenia w walce.
I nie dziękuję, <laughs> że mnie zobaczyć.
Dziękuję.
Pozdrawiam serdecznie.
Cześć.
Oglądajcie dwudziestego ósmego listopada F E N.